Długo nie było odcinka z budowy, a więc nadrabiam zaległości. Witam Was w kolejnym odcinku. Dużo się zmieniło, gdyż nie nagrywałem, żeby pokazać co nieco więcej niż co chwilę na przykład montaż kabli. Ile można montaż kabli oglądać? A co do kabli, to już jest ostatnie pomieszczenie, raczej przedostatnim, bo ostatnim pomieszczeniem jest łazienka, ale tam dosłownie parę kabli, dosłownie dwa kable i to wszystko. A tutaj jednak w tych pomieszczeniach jest dookoła. Te kable muszą iść. Wszystkie otwory są powiercone. Teraz już ostatnie pomieszczenie robię. O, tutaj ciach. Tu wszystko już zamontowane. Ale zobaczmy, przejdźmy do tych pomieszczeń. O, tu sypialnia cała już zrobiona. Wszędzie już poprowadzone przewody. Wszędzie gniazdek nawalone. Tak, żeby nigdy nie zabrakło gniazdka, żeby one były zawsze w zasięgu ręki. I tak powinno być. No, i tu jest wszystko też porobione. I co tu jeszcze wiele mogę powiedzieć? Tu jest, o, też zrobione wszystko. O, jeszcze wieniec jest nawet. Co tu? O, tu się coś nieco zmieniło. O, tutaj zostały przewody poprowadzone. Tutaj została nacięta bruzda oraz wpuszczone przewody tutaj w takim peszlu. I to właśnie już jest zamontowane. Jak widzicie, kanaliza została też tu już przerobiona. Jeszcze tylko tutaj pion trzeba dorobić aż w szczyt dachu, wentylację. Tutaj już podejście pod WC zrobione. Tutaj o, będzie widać, bo tu trochę cienia dałem. Tutaj jest rozgałęzienie do wanny oraz tutaj do... Co tu jest? Tutaj umywalka, tu będzie ogólnie dużo miejsca, fajna będzie łazienka, a tutaj będzie szafka. A co do szafki, to muszę wam się pochwalić, że już zakupiłem cały już zestaw, jakby to powiedzieć, ogrzewania podłogowego oraz zasilania wszędzie wodę, czyli ta ciepła, zimna woda, te wszystkie przewody, nieprzewody, złączki, wszystko już też mam. I to za chwilę zobaczymy, bo to jest na dole, a na tą chwilę chyba najpierw dokończę tutaj te przewody. Trochę już się chłodno robi, tutaj góra, jak widzicie, jeszcze nie jest zaizolowana. I to co? To teraz by tutaj trochę zimno jest. No czekam, może jutro się uda, to podjadę po izolację. Bo nie wiem, czy tam będą mieli całą izolację. Na pewno będzie na posadzki, bo już teraz posadzkami niedługo będę ruszał. O, tutaj też. O, tutaj są dwa włączniki. Jeden jest, ten tu jest do włączania tego tutaj na schodach światła. Tutaj będą o jedno, drugie, tu będzie tak wpuszczane w sufit, jak na dole w kuchni czy w łazience. I nie wiem, czy tutaj, doradźcie mi tutaj, czy montować na tych skosach, to jest też takie dwa jeszcze światła wpuszczane takie, bo chcę montować takie LEDowe wpuszczane. Oraz widzicie, jak tutaj już przy schodach są wpuszczone puszki. I tu będzie oświetlenie to schodowe.
Prawdopodobnie na czujkę. Tu będzie ogólnie przycisk na to. Ten przyciskiem będzie się włączać prąd do tych świateł, ale czytałem, że są takie zestawy, które posiadają na przykład w tych krańcowych światłach są właśnie te czujniki ruchu, że jak się przejdzie, to się włącza fajnie samo. I właśnie chyba takie coś będę chciał sobie zakupić tutaj, bo to jest ogólnie fajny bajer. Ale dajcie znać, czy wy takie coś macie i czy to się sprawdza, czy to raczej bubel. No i co, ja się tutaj biorę dalej do roboty, tu jest nieco ciemno, muszę tutaj doprowadzić to światło. I za chwilę przejdziemy na dół, zobaczyć co i jak. A tymczasem ja tu się biorę dalej do roboty. Nie wiem, czy trochę chcecie zobaczyć, ja trochę wam tutaj ponarzekam, poopowiadam podczas tej roboty. Najpierw tutaj będę musiał gwoździki nabijać, a gwoździki zostały na dole. O, tutaj, tu jest wszystko. I to wszystko zaraz sobie porobimy. Dobra. O. Tym razem kupiłem taki krążek cały tego aluminium. Z tego względu, że potrzebowałem zróżnicowane długości tych blaszek. Cenowo wychodzi praktycznie tak samo, ale tutaj jest większa możliwość różnych właśnie długości. A nie będę, kurczę, kupował po całej paczce tego aluminium, tych blaszek, bo to się mija z celem. O. Ale jak widzicie, cały czas budowa idzie naprzód. Wszystkie roboty też mniej więcej. I kurczę, ogólnie chcę się sprężać, bo jak pamiętacie, kiedyś opowiadałem, że ogólnie do końca stycznia chcę mieć posadzki i tynki zrobione. Ale teraz tak z perspektywy czasu fajnie będzie, jak będą chociaż posadzki zrobione. A posadzki, jak się uda, to w przyszłym tygodniu będą ogarnięte. Posadzkarzem już jestem ugadany. No, posadzkarz ogólnie mierzył tutaj metry. To wyszło mu 132 metry posadzki. To sami sobie powiedzcie, czy dużo, czy mało. Moim zdaniem nie jest to mało. Ale co, dużo? Wystarczająco, powiem wam. Kurde, by się przydało ponabijać najpierw, bo to trochę kłopotliwe jest. Jakieś drewienko by się przydało. O, jest i kawałek jakiegoś tej płyty. O, ciach. Ciach. A, gówno. O, tak. O, i gitara. O.
Już takie resztki gwoździ wszystkich. To jak gwoździ poszło chyba... To mam, ile tych gwoździ szło? 3 kilo? 3 kilo na całą budowę, czy na 4? Na całą budowę do tych wszystkich blaszek montażu. To wam powiem, nie spodziewałem się, że aż tyle tego pójdzie. A jeszcze kołków. Kołków też od groma poszło. No. Dobra, sobie ponabijam więcej tych blaszek od razu. O. O. Ciach. Jeszcze tu parę. I powinno styknąć. Bo co zostało tutaj? Tu, tu. I to wszystko. Aha, jeszcze do góry tutaj trzeba będzie doprowadzić, bo trzeba będzie zasilanie do światła tutaj zrobić. Jak widzicie, kable już są wyprowadzone. Nie wiem, czy widać. Czy kamerę mam źle ustawioną? O! Tak, o. Także widzicie, w każdym pomieszczeniu jest mniej więcej tak kabel na te światło wyprowadzone. Dużo ludzi mówi, żeby to pomontować, to pomontować pod kamery, po jakieś czujniki, gówna, sraty, pierdaty. To ja wam powiem tak, może jestem staroświecki, ale wam powiem tak. Po pierwsze te wszystkie bajery kosztują, to jest pierwsza sprawa. Po drugie, ja w tym domu chcę mieszkać, nie chcę być więźniem technologii, tylko mieszkać. Całe życie ludzie sobie dawali radę bez żadnych gówien, bez żadnych jakichś tam, że telefony można sterować każdą pierdołą w domu. No to jest, szczerze mówiąc, ludzie się, jakby to powiedzieć, ludzie robią więźniami się technologii. Albo ludzie są więźniami technologii, o, można tak powiedzieć. Tylko że to jest tam do końca potrzebne, żeby na przykład ciężko było na przykład podnieść tyłek i wyłączyć światło. No dla mnie to już jest abstrakcja, że wszystko w telefonie, najlepiej mieć drzwi otwierane w telefonie, brama otwierana w telefonie. Na końcu to chyba będzie aplikacja do oddychania, jak to tak dalej pójdzie. Tak więc ja podziękuję za te wszystkie technologie i chcę zrobić tak, jak mi serce dyktuje, czyli po staremu, bez tych żadnych udziwnień i chcę po prostu mieszkać. Tak więc parę słów ode mnie. Ja się biorę za przybijanie tego i jeszcze zobaczymy, jak to pójdzie z kładzeniem tych kabli. O, dobra. Teraz tak, tu, ciach. I obcinamy. To jest końcówka rolki. I taki odpad powstał, ale ja już wiem, gdzie go zużyję. O, tak. Teraz tak. O. Bierzemy obciągaczki i jednym pewnym ruchem ciach. Skurujemy izolację. Tak.
O. Kurde, trochę za mało. O. Tak. I teraz trzeba, o, wsunąć. Ciach. Tu zaginamy. Jest pięknie. O. I za chwilę obok drugi przyjdzie. Jest super. To jest 3 razy 1,5, to ten nie. 3 razy 2,5. O. Jest cudownie. O, ciach. Tak. Dużo ludzi tam pisało, że to jest zły ogólnie patent, żeby o, skurować kable z izolacji. Ale weź sobie pomyślcie, jak potem będzie ciężko to w tej puszce nie dość, że zmieścić, to jeszcze to tam skurować. A tak jak łatwo się montuje puszki wszystko, albo że kolorami się dojdzie. Co tu wiele za filozofia? Przy puszkach tutaj, przy gniazdkach to tylko co? Zielono-żółty do zielono-żółtego, niebieski do niebieskiego i brązowy do brązowego. I dziękuję. I jedziemy kolejną puszkę. Więc tu nie ma filozofii, ale już przy tych włącznikach od światła i w ogóle od klatkowych, to tam trzeba będzie sobie wszystko opisać. To sobie o, tu obwinę taśmę malarską i opiszę co do czego, tak, bo mam opisane te przewody, tak żeby było wiadomo, który przewód gdzie ma iść, bo no będzie lipa wtedy, nie? Bo przede wszystkim najgorzej przy klatkowym, nie? Przy klatkowym to by było trochę <laughs> taki Lipton, żeby popierdzielić kable, bo wtedy to klatkowe to można o kandupy rozbić, bo nie dojdziemy nigdy ładu z tym, co gdzie, który kabel. O, tak. O, tak. O. I teraz tak, tu narożnik. Tu widziałem fajny właśnie taki patent właśnie z tymi narożnikami. O, takie coś. O, że właśnie podkuwają i to wkładają i żeby dużo lepiej się obrabia wtedy te narożniki. O, tylko parę uderzeń młotkiem i jest fajny cały narożnik i nie wystaje nam tu nic. No właśnie szkoda, że tego prędzej nie widziałem, bo bym na dole też takie coś zrobił, a tam właśnie nie mam tego zrobione.
No a co zrobić? Tam trzeba będzie troszkę się pogłówkować. No ale mam nadzieję, że Grzesiu da radę z ekipą. Dobra. No i gitara. I tu już. Tu chyba jedną blaszkę za mało, ale powinno dać radę. O, i odwijam. Odwijam go sobie w taki sposób, żeby go wyprostować. O. O. Kopię go tam. I gitara. Teraz tu kolejne skurowanie. Chciałem jeszcze dzisiaj puszki osadzić, ale to chyba już mówiłem, że nie będzie mi się chciało. O, tak. Za dużo tej roboty, za dużo. To człowiek myśli, że to wszystko tak raz, dwa pójdzie, ale to nie jest tak kolorowo, jakby się wydawało. Dużo tej roboty jak na jedną osobę. Co prawda mi tutaj trochę żonka pomagała tutaj przy kładzeniu w tamtych pomieszczeniach tych przewodów. Nabijała mi te blaszki. I to kurczę wam powiem, ile szybciej już szło. Dzieciaki też, dzieciaki wbijały gwoździe na blaszki, nabijały i jakoś ta robota szła fajnie. Przede wszystkim było towarzystwo, bo tak ogólnie to samemu. Ogólnie jak jestem teraz nie nagrywam, włączam sobie radio i coś tu zawsze brzękocze, ale że teraz nagrywam, no to zostało wyłączone. O, czekajcie, tą blaszkę, ta blaszka trochę krótka jest. O, tak. O. I jest gucio, pięknie. Można jechać w kolejne miejsce. O. Dobra. Widzimy się już, jak będzie już całe zrobione. No i tamto pomieszczenie już mam zrobione, a zaczynając chciałbym tu pokazać, tutaj została zrobiona, wykonana rewizja. Tak jak prędzej mówiłem, że chcę tu zrobić rewizję. Ktoś też mi mówi tam w komentarzach, pisaliście, że też by fajnie było tutaj zrobić rewizję. To jest ogólnie fajny sposób na to, żeby udrożnić nieraz jakieś zapchanie, bo tutaj zawsze będzie dojście czy to w stronę kuchni, czy w stronę szamba, czy nawet do góry. Zawsze to jest jakaś dodatkowa alternatywa, którą możemy wykorzystać w przypadku zapchania kanalizy. Tutaj tych kolan było trochę nawalone, tutaj trochę musiałem przerobić to. Tutaj wleciał trójnik. Tutaj już muszą dwie rury tędy przejść. Tutaj będą dwie rury, zimna, ciepła woda. Ten gruz muszę znowu tutaj wszystko zamieść. Było zamiecione, ale jeszcze ostatecznie będzie zamiatane. A co do właśnie instalacji, a właśnie jeszcze chcę wam pokazać tutaj O, tutaj też została wykonana już instalacja kanalizacyjna. Zostały zrobione podejścia pod pralkę, suszarkę, gniazdo. Elektryka została też wykonana. Tutaj prysznic, odpływ liniowy, umywalka. Tylko jeszcze muszę tutaj ten trójnik przerobić, to mi się nie podoba. Będę musiał trochę inaczej to zrobić, żeby to było łagodne, że nie było tutaj kąta prostego, bo jakieś włosy zawsze czy coś tam będzie mogło się zapchać, tu będzie na tym się wieszać, a tak będzie gładko sobie przepływać, to nie może tak być. No i co, tu by było na tyle w łazience. A teraz przejdziemy do tej najważniejszej części, czyli zakupy. Tu leży jakieś 4000 zł, wszelkiego rodzaju przewody, to jest tutaj woda, to jest ogrzewanie podłogowe, klipsy, izolacja, tutaj tam dostałem tutaj takie te korki tymczasowe do tynków, trochę spiro, rozdzielnice, tutaj są rozdzielacze, do tego wszystkie zawory, no i cała instalacja praktycznie wodno-grzewcza. O, tutaj jeszcze jest dodatkowo te wszystkie trójniki do zakuwania. Ja zastosuję tutaj zakuwane. Są również skręcane, możliwość skręcania, ale moim zdaniem lepsze są zakuwane. Jest to trwalsze, mocniejsze, a wy wyraźcie swoją opinię, czy lepsze zakuwane, czy skręcane. Moim zdaniem zakuwane będą lepsze. Kolorowa izolacja. Do tego jeszcze muszę kupić tą niebieską taśmę, bo niebieskiej nie mam, mam pomarańczową, ale nie mam tej niebieskiej, żeby to ładnie tak wyglądało. Z drugiej strony jeden ciul, czy to będzie pomarańczową, czy zrobione żółtą, to i tak będzie, czy niebieską, to i tak będzie przykryte warstwą nie dość, że izolacji, to jeszcze będzie posadzka, no posadzka. Tutaj będzie przeprowadzone te wszystkie instalacje. Aż mi zaschło w gardle, ja nie mogę. I tak to właśnie taki najszybszy taki, jakby to powiedzieć, taka garść informacji, co się stało tutaj przez ten czas na budowie. Trochę posprzątałem. No i jak dobrze, to jutro już ruszam z instalacją tutaj wodną, potem izolacja i będzie można dalej działać. A na tą chwilę już kończę, bo jest naprawdę późno, jest przed 11. Mam na dzisiaj dość. Na dzisiaj dość, a jutro trzeba o 6 wstać i dalej do pracy się brać. Nie czuję, że rymuję, ale dobrze się z tym czuję. Tak więc takim miłym akcentem będę z wami się żegnał. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę i cześć, do następnego.